Wybierasz od 1 do 21. 1. To jest patronką naszej szkoły. A druga część nazwiska pamiętasz? Dobrze. Uznajemy. Pani Bożenko, 1 punkt.
Tak.
Teraz Juleczka. Juleczko? 2. Gdzie urodziła się Maria Skłodowska? Pomyśl przez chwilę, zastanów się.
Też nie podpowiadam.
Mówi osoba zapytana. No, Juleczko. Dobrze, co tak niepewnie? Dobrze, Maria Curie Skłodowska urodziła się w Warszawie. No to teraz druga klasa. Oskar, który numer wybierasz? Jak miała na imię mama Marii? Ma chwilę czasu na zastanowienie. Spróbuj udzielić odpowiedzi, no chyba że nie wiesz. Nie wiesz, tak? Czy ktoś z uczestników konkursu wie? Nie, a może ktoś na widowni wie?
Wiedziałam, że takie pytanie będzie.
A widzisz? To ja wam powiem. Mama naszej patronki miała na imię Bronisława. Bronia, Bronka.